W życiu mężczyzny są dwie najważniejsze rzeczy. Cycki.
Hello?
Mówi chymer Jadwiga. Styrta jest podpalona.
O ja pierdolę!
Ale, ale pierdolę.
No ktoś podpalił. Ja nie wiem kto.
Co podpalono?
Ktoś nam podpalił styrtę.
O kur...
Nie ma takiego bicia. Koniec imprezy.
Jesteście sami idiotami, a nie normalnymi ludźmi. Jesteście, jesteście kurwa gnojami jebanymi.
Badziacie pierdolne, to cię krew zaleje.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Jak mam się nie denerwować? Czemu się kurwa rwiecie, co nie wasze? Dawaj malina, ciągniesz! Tylko dzwona nie wypierdol, bo nas nie zeskrobią.
Masz pitbulla, który wygląda jak jamnik. Gibasz się jak pierdolony rezus.
No właśnie. Kim ty w ogóle kurwa jesteś, pajacu?
Dowiesz się w swoim czasie. Pierdol się.
No i jedziemy.
What's up now? What's up now? What's up now? Hold it down like what's up now?
Poszła! Szybcy wściekli! Krzychu, kadetem teraz!